Roger jak ma?
No dobra, to
Jackowski chyba, tak?
Michał
Wow.
U nas już idzie, jak chcecie gadać, to gadać.
<laughs> Już idzie, no tak. Zbiera?
Andrzej Ługin 2020.
Niech będzie, popieram. Imię ma dobre, więc może być.
Możemy ruszyć.
Okay. Już widzę, że Andrzej tam jeszcze coś ustawia sobie paluszkami.
Swój spot robił.
Sobie nazwisko zmienić, jak pracowałem. I nie ma.
Ludzie pytają na przykład, dzisiaj mi pytali na przystanku, a ten Lech Wałęsa to ten też?
Czy to ten Lech Wałęsa
Ja mówię, no trochę to inaczej wygląda.
Dobrze, szanowni Państwo, możemy zacząć, tak? Dobrze, drodzy Państwo, dziękuję za przyjście na naszą konferencję prasową. Miejsce nieprzypadkowe, za nami siedziba Gdańskich Wodociągów. A dlaczego tutaj? Dlatego, drodzy Państwo, że okazuje się, że cichutko, cichutko, powolutku pani prezydent Dulkiewicz zamierza nam wprowadzić podwyżki na opłaty za wodę. Ja o tym nie słyszałem. Zakładam, że pan redaktor, państwo redaktorzy, czy wszyscy, którzy nas oglądają w internecie, też o tym nie słyszeli. Wydaje się, że to jest tajemnica trzymana w sejfie, ale całe szczęście są dobrzy gdańscy społecznicy, którzy w jakiś sposób wpadli na ten trop. Mówię o Rogerze Jackowskim, Michale Błaucie z rowerowej metropolii. Oni zadali te pytania, ale nie otrzymaliśmy my jako opinia publiczna w Gdańsku twardych informacji na ten temat. Wiemy, że podwyżki mają być, ale nie wiemy, szanowni państwo, kiedy, nie wiemy jak wysokie, natomiast wiemy, co się wydarzyło kilkanaście miesięcy temu. Wydarzyło się, szanowni państwo, to, że władze miasta Gdańska zdecydowały się zakończyć dzierżawę z Francuzami. Rok wcześniej dzierżawę właśnie tego przedsiębiorstwa, które za nami, zamiast poczekać rok i nie płacić im kilkudziesięciu milionów złotych za wcześniejsze rozwiązanie umowy. I dzisiaj, szanowni państwo, te podwyżki to jest właśnie efekt takiego zarządzania miejskimi spółkami w Gdańsku, gdzie później ostatecznie wszyscy musimy się dokładać do tego, żeby gdańska śmietanka od pani prezydent Dulkiewicz mogła się dobrze bawić, dobrze wyżywić, mieć na premię, mieć na podwyżki, a my wszyscy gdańszczanie musimy za to, drodzy państwo, za ten sposób zarządzania dokładać. A koledzy w szczególe przedstawią państwu, jak to wygląda z naszej perspektywy.
Szanowni Państwo, w ubiegłym roku jako radni Prawa i Sprawiedliwości mieliśmy aż dwie konferencje w tym temacie. W lutym informowaliśmy o tym, że miasto Gdańsk występuje z kolejną, drugą podwyżką na 2023 rok, a w kwietniu informowaliśmy razem z radnym Andrzejem Skibą o tym, że Państwowe Gospodarstwo Wodne Wody Polskie nie zaakceptowało tej drugiej podwyżki. Dzisiaj spotykamy się niemalże równo rok później i dowiadujemy się po raz kolejny, że gdańskie wodociągi, że miejska spółka występuje o podwyżki cen wody i cen za odbiór ścieków dla wszystkich gdańszczan. Szanowni Państwo, to jest bardzo ważna sprawa, bo gdańskie wodociągi to spółka komunalna. W Gdańsku mamy aż trzy różne spółki, które zajmują się szeroko rozumianym tematem wód czy też wodociągów, bo to są Gdańskie Wodociągi, Gdańska Infrastruktura Wodno-Kanalizacyjna i Gdańskie Wody. Tymczasem widzimy, że z zysków, z konkretnych zysków, bo w 2022 roku to było 13,5 miliona złotych zysku, które wypracowały Gdańskie Wodociągi, tak naprawdę drenuje się portfele gdańszczan, bo to, że gdańszczanie płacą więcej za wodę i za odbiór ścieków, to będzie później zysk dla gdańskich wodociągów, które następnie w formie dywidendy są przeznaczane do budżetu miasta Gdańska. Szanowni Państwo, nawet internauci, pozdrawiam tutaj jednego z internautów, Janusz H., wypracowali taką piękną infografikę, która pokazuje na wykresie, jak kształtowała się też inflacja, a jak kształtowały się zyski gdańskich wodociągów. Nieprawdą jest to, co mówi spółka Gdańskie Wodociągi, że trudna sytuacja związana z inflacją, ze wzrostem cen różnych produktów, mediów i tak dalej. Szanowni Państwo, ostatni odczyt inflacji to jest 1,9%. To pokazuje, że to jest kolejny skok na kasę ze strony miejskiej spółki, na kasę gdańszczan. I nie możemy na to pozwolić. Tak jak rok temu, tak i dzisiaj protestujemy przeciwko obarczaniu mieszkańców Gdańska podwyżkami cen wody. Dlatego też stosowną interpelację do władz miasta Gdańska wystosowaliśmy do państwa z mediów. Też ona zostanie przekazana. Andrzej.
Dziękuję bardzo, szanowni państwo. Śmigus dyngus był wczoraj, ale można powiedzieć, że znacznie wcześniej władze Gdańska nabrały wody w usta. Nabrały wody w usta, jeżeli chodzi o tak podstawowe rzeczy jak dostęp do wody, jak jej cena. Proszę państwa, nie jest żadnym specjalnym sukcesem w sytuacji, gdy jest się monopolistą przy dostawie wody generować zyski, ale rzeczą niepokojącą jest to, że te zyski generuje się przede wszystkim kosztem naszych podatników gdańskich pieniędzy, kosztem naszych portfeli. Proszę państwa, to nie może być tak, że mieszkańcy tuż po wyborach, bo władze obecnie milczą, nabrały wody w usta. Nie może być tak, że tuż po wyborach okaże się, że ta serdeczna ekipa, ta uśmiechnięta Polska pani Aleksandry Dulkiewicz zapłaci, no właśnie ile? 40, 50, 60? Gdańszczanie mają prawo dowiedzieć się, proszę państwa, jeszcze przed wyborami, jakie podwyżki, jeżeli chodzi o wysokość opłat za wodę, szykuje pani Aleksandra Dulkiewicz. I mieszkańcy Gdańska mają prawo wiedzieć, że z jednej strony idą podwyżki opłat za wodę dla wszystkich, i dla pana posła, dla pani radnej, dla państwa dziennikarzy, dla wszystkich, którzy nas słuchają, a z drugiej strony miliony złotych, proszę państwa, idą do tych rad nadzorczych, do tych zarządów, do tych wciąż mnożących się miejskich spółeczek, gdzie Koledzy, koleżanki, dwór pani Aleksandry Dulkiewicz z uśmiechem na ustach inkasuje wielkie pieniądze, na które my wszyscy się w naszych podatkach, my wszyscy w opłatach składamy. Musimy z tym skończyć, musimy skończyć z taką praktyką tego dworu pani Aleksandry Dulkiewicz i musimy też dowiedzieć się, żądamy tego od pani Aleksandry Dulkiewicz odpowiedzi, ile wyniosą konkretnie podwyżki opłat za wodę już po wyborach. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, ile jeszcze wody musi upłynąć, abyśmy zrozumieli, pokazali to w nadchodzących wyborach, że nie chodzi o portfele mieszkańców, żebyśmy żyli lepiej, żebyśmy płacili taniej. Tu chodzi o portfele zarządzających spółkami miejskimi, radami nadzorczymi. Ile jeszcze wody musi upłynąć? Musimy to zrozumieć. Musimy sobie otworzyć oczy, że nie chodzi o nas. Naprawdę nie chodzi o nas, o mieszkańców.
Drodzy Państwo, no skądś te pieniądze muszą się brać w kieszeniach nowych członków zarządów gdańskich wodociągów, bo jak Państwo wiecie, od czasu, kiedy spółka wróciła pod miejskie ręce, skład władz tej spółki się zwiększył, zwiększyła się ilość stanowisk dyrektorskich, kierowniczych. No skądś na te wysokie pensje pieniądze muszą się znaleźć. Szkoda, że wcześniej można było zarządzać dużo mniejszym sztabem ludzi, zarządzać skutecznie. Szkoda, że trzeba było wcześniej rozwiązywać umowę dzierżawy i płacić za to Francuzom kilkadziesiąt milionów złotych, zamiast poczekać roku na zakończenie obowiązywania tej umowy. No ale po coś to wszystko, szanowni państwo, jest. Niestety my za to wszystko na końcu musimy zapłacić. Jeżeli państwo macie jakieś pytania, to oczywiście państwu służymy.
Państwo myślą, że takich powiedzmy tchórzy w szafie w postaci podwyżek cen za jakieś może inne usługi, nie wiem, wywóz śmieci i tak dalej, po wyborach może być więcej?
Ja myślę, że kampania wyborcza to jest zwykle festiwal obietnic. W wykonaniu pani prezydent Dulkiewicz takiego festiwalu nawet nie ma, bo myślę, że pani prezydent nie ma jakiejś konkretnej programowej propozycji dla mieszkańców Gdańska. Natomiast widać, że ten przykład tych opłat za wodę, za ścieki, to jest uciekanie od przedstawiania opinii publicznej rzetelnej informacji na temat tego, co planuje pani prezydent w przyszłości, jakimi nowymi podatkami, opłatami obciążyć nas wszystkich.
I jeszcze jedno pytanie. Gdańskie wodociągi przedstawiają, że na takim etapie nie za bardzo mogą w ogóle mówić o takich stawkach. Jak to jest w ogóle?
Jak? No to są oficjalne dokumenty, publiczne dokumenty. Składa się wniosek o zgodę na takie podwyżki do instytucji centralnych. To nie jest tajemna wiedza. To, że mieszkańcy Gdańska nie są wcześniej o tym informowani, tylko informowani będą po fakcie, a wszystko to się dzieje w czasie kampanii wyborczej do wyborów samorządowych, gdzie pani prezydent Dulkiewicz ma oczywiście interes w tym, żeby o tych podwyżkach mieszkańcom Gdańska nie mówić, to uważam, że jest to zwyczajnie nieuczciwe, nieuczciwe wobec mnie, wobec pana redaktora i wobec wszystkich tutaj mieszkańców naszego pięknego miasta. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Ja rozdam od razu interpelację.
Wyłączone.
Jeszcze o zdjęcie będę was prosił.
Wyłączymy jeszcze.
Tam się powiększył zarząd, z tego co pamiętam.
Moim zdaniem tak.
Tak, tam było na